Start again. Start again. Start again.
Jesteś Bogiem w reżyserii Leszka Dawida to jedna z najważniejszych premier kinowych dwa tysiące dwunastego roku. Na film o legendarnej grupie Paktofonika, która na zawsze zmieniła oblicze polskiej sceny muzycznej, oczekiwaliśmy blisko dekady. Maciej Pisuk opowiada, co skłoniło go do napisania scenariusza.
No przyznam się szczerze, że tutaj jakby sama sprawa hip-hopu miała, była istotna, ale miała drugorzędne znaczenie. Dla mnie bardziej była, najistotniejsza była historia o, o ludziach, którzy reprezentują pewne zbiorowe dążenia, marzenia, lęki, którzy są po prostu reprezentatywni dla tamtych czasów. Chciałem, żeby to była historia pokoleniowa, a że muzyka hip-hopowa jest z, związana z, z, z tym pokoleniem, no to, to już jest jakby inna sprawa, tak? Ta, ta muzyka jest bardzo ważna, bo no, dotyczy tego pokolenia, ale równie dobrze można to rozpatrywać jako histor- jako po prostu historię o ludziach, którzy próbują się realizować, jako historię o artystach, jako historię o karierze, tak? Także to nie hip-hop był tutaj źródłem mojego zainteresowania.
Był doskonały.
Dobra, kogo masz na myśli?
Historię Paktofoniki potwierdzają raperzy Fokus i Rahim.
Wydaje mi się, że w dużej mierze, wiesz, to jest opowieść fabularyzowana na podstawie faktów, więc fakty były prawdziwe. E, wrzuciliśmy je wszystkie do jednego garnka. Maciek zamieszał, stworzył scenariusz, czyli opowieść jakby bazującą na tych faktach. Także fakty są prawdziwe.
Jak wspominam Magika, to chyba można zobaczyć na filmie, bo jakby nie było, to jest to jakby, nie wiem, suma naszych wspomnień, nie?
No.
Bo każdy z nas, czy to ja, Fokus, czy e, jego żona, rodzice, koledzy, jacyś tam opowiadali o nim, na podstawie tego powstał scenariusz właśnie filmu. E, Należy też dodać, że to jest film fabularny, czyli, czyli jakiś tam procent na pewno jest rzeczy, które są fikcją literacką. E, no ale, ale tak czy siak wydaje mi się, że inaczej, no, doszły mnie głosy nawet starych kolegów Magika, którzy powiedzieli, że takim go, takim go właśnie pamiętają e, i dobra robota. No to myślę, że to chyba jest lepsza rekomendacja niż moja ocena człowieka, który siedział jakby w środku tego.
Właściwie ciekawe, jakbyśmy mieli się nazywać.
Paktofonika.
A co to jest?
Pakt przy dźwiękach głośnika.
A, a, a opowieść, jakby jej główny wątek, główny przekaz, główna metafora jakby jest, jest, jest prawdziwa. Natomiast są delikatne, wiesz, przetasowania, czy to chronologiczne, czy, czy sytuacje są w pewien inny sposób podane. Na przykład jest jedna sytuacja, ale składa się z trzech sytuacji, które zaistniały naprawdę, ale one, one, one nie wystąpiły w jednym momencie. Myślę, że to jest, wiesz, typowe dla języka filmowego, który musi iść na takie uproszczenia, ponieważ, wiesz, trzeba skompresować ileś lat w przeciągu dwóch godzin, prawda? Czy tam godziny pięćdziesięciu. I wydaje mi się, że to jest naturalne i to jest odpowiedź na twoje pytanie, jak to się ma do rzeczywistości.
A uważasz, że ludzie, którzy nie lubią hip-hopu, mogą ten film obejrzeć i wyjść również zadowoleni?
Mogą spróbować, myślę.
Arkadiusz Jakubik w filmie Jesteś Bogiem wciela się w rolę Gustawa. Co to jest za postać?
Postać Gustawa to, to menadżer e, Paktofoniki. <clears throat> W filmie, e, myślę, taka dwuznaczna postać jest z jednej strony dobra, z drugiej strony zła. W rzeczywistości, w realu jak było, to, to już nie mnie, nie mnie osądzać. Ale tak, myślę, że postać nie do końca lubiana przez, przez stronę konfliktu. Taki trochę synonim tamtych czasów, e, czyli takiego kapitalistycznego wyzysku, który, który żeruje na, na młodych, zdolnych twórcach.
No ja nie wiem, czy mo- możemy mówić o, o sukcesie jednak. Jesteśmy, wie pani, jesteśmy przed premierą. Rzeczywiście jest duże zainteresowanie, ale to jest zainteresowanie głównie mediów. No, dajmy szansę publiczności. Ja mam...
Film już był nagradzany.
No tak, no tak, no, no wie pani, to, to, to oczywiście coś znaczy. Ja się z tego bardzo cieszę, no ale najważniejsza to jednak jest dla mnie opinia widzów i ja myślę, że, że, że będzie można mówić o sukcesie za kilka tygodni, jeśli, jeśli rzeczywiście ten film przyciągnie ludzi do kin, a jeszcze bardziej uprawnione będzie mówienie o sukcesie za, za kilka lat, jeśli się okaże, że ten film przetrwał i jeśli się okaże, że ten film dalej jest ważny dla ludzi, że nie został zapomniany. To jest
Jestem Bogiem, uświadom to so sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany.
Przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę, a jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi chyba nie wolno?
A tu się wszyscy starali, żeby oddać coś prawdziwego i wiesz, i ten pierwiastek tej prawdy w tym wszystkim, yy, wydaje mi się, że ciągnie ten film, nie?
Tym bardziej, że wiesz, że my tutaj jesteśmy, to znaczy, że nam się ten film podoba i jesteśmy za nim, po jego stronie, więc wiesz, to jest jakby tylko dopisaniem parafki, że to jest prawdziwe, nie?
Ciągle też się mówi, że film jest uniwersalny, że opowiada o wielu wartościach. Ja przed chwilą po pokazie rozmawiałam z panią trzy razy starszą od siebie. Pani twierdzi, że film, że film nie ma wartości, że jest tylko zdjęciem, że jest obrazem, że jest historią opowiedzianą. Mocny, ciężki, przykry film, ale że nie ma, że, że nie niesie żadnych wartości. Mi jako przedstawicielce tego pokolenia wydaje się, że niesie. Trudno jest mi powiedzieć jakie, no póki co jestem poruszona, więc jakie wartości niesie film?
No proszę wybaczyć, to, to nie wypada mi odpowiedzieć na, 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 nie wypada mi odpowiadać na to pytanie. No, wie pani, no to jest troszeczkę tak, jakbym dokonywał analizy własnej twórczości. No niech to, ym, wolałbym, żeby to interpretatorzy, krytycy odnajdywali te wartości. Rzeczywiście są pewne istotne treści, które ja starałem się poruszyć, ale <laughs> jednak proszę mi wybaczyć, wolałbym, żeby one były odczytywane przez widzów czy krytyków.
A słuchaj, ja nie wyprawisz się ze, się ze mną na spacer?
Nie.
Wszystko ma swoje priorytety.
Niestety. Wszystko ma swoje
Dlaczego na ten film musieliśmy czekać tak długo, opowie reżyser Leszek Dawid.
Co ty pieprzysz?
W pewnym sensie nie wiem tak naprawdę, bo sprawa jest, dotyczy perypetii Maćka Pisuka i jego spotkań z reżyserami i z producentami. Ja to znam oczywiście z opowieści, ale to długa historia, którą Maciek zdecydowanie lepiej zna. W momencie, kiedy ja przyszedłem do, do projektu, można powiedzieć, kiedy przeczytałem tekst Maćka, ta, zajęło nam to cztery lata i wydaje mi się, że te cztery lata były absolutnie niezbędne do tego, żeby ten film mógł powstać, czyli żeby dobrze go obsadzić, dobrze go zdokumentować i mieć taką świadomość, że wchodzimy na plan dobrze przygotowani. Potem rok montażu, postprodukcji, to w sumie daje trzy i pół, cztery lata.
Przecież bym cię zabił, idioto!
To co teraz będzie?
Cicha, kurwa, będzie!
Nienawidzę cię.
Nie mogę już tak, stary, nie dam rady.
Myślę, że w jakiejś mierze trudna była presja i oczekiwanie związane z tym filmem, ale to raczej mobilizowało niż utrudniało. Więc chyba kluczem, czy też najtrudniejszą rzeczą było takie wsłuchanie się we własną intuicję i tego, co mnie, co sprawia, że ja ten film chcę robić i, i żeby móc za tym pójść. Więc to było takie najbardziej mm, y, trudne chyba ta, tę intuicję ciągle słyszeć, bo ona czasem była zagłuszana przez różne rzeczy, również przez oczekiwania i, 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 e, i presję, która z tego wynikała.
Wiesz co, jeżeli ktoś jest otwarty, to na pewno spokojnie może iść na ten film. Jeżeli ktoś jest zamknięty, to i tak mu się nie będzie podobać, proste.
Bardzo pomagałeś aktorom, żeby potrafili zarapować?
No z tym rapowaniem to było najgorzej, wiesz, bo oni są aktorami, a nie raperami. My, żeby być na tym poziomie rapowania, na którym jesteśmy teraz, nam to też zajęło kilka lat, nie? Oni się musieli nauczyć tego w kilka tygodni, miesięcy. Mm, więc najpierw tam mieli swoją ścieżkę do tego, w końcu jak już zaczęli rapować nam, e, to były momenty lepsze i gorsze. No a potem zobaczyliśmy pierwszą opcję na filmie i stwierdziliśmy, że nie, tak nie może być, bo słychać było, kurczę, nie wiem jak to nazwać, drewno takie, że wiesz, że oni po prostu grają rapowanie, a nie rapują, nie? E, I stwierdziliśmy, że trzeba to wziąć jeszcze raz na warsztat, nie? I tym się zajął Sebastian, trochę ja też, trochę poćwiczyliśmy u mnie w domu, trochę, trochę w studiu filmowym. E, I docisnęliśmy ich na tyle, że efekt jest taki, jaki jest. Po prostu, wiesz, do scen tych już zagranych zostało zarapowane niektóre teksty po prostu jeszcze raz, nie? Czyli po prostu jest tam jakiś synchron post czy przed, czy porobiony, tak że to pasuje, nie?
Justynka, śpisz?
Dzień dobry.
Powiedz mi, Piotrze, jak ty sobie to wyobrażasz?
Mm, to znaczy?
No z czego będziecie żyli? Ile chcecie? Stuwa? Dwie?
Wiesz co, dużo się mówi o tym, że to była ciężka rola i że to była ciężka rola i że ciężka rola. I po części się z tym zgadzam, ale też chciałem to w jakiś sposób zdementować, bo, bo to była też ogromna przyjemność i satysfakcja. Także poza tym, że to było ciężkie, to, to też genialna przygoda, za którą jestem strasznie wdzięczny.
A po tym, jak zagrałeś w tym filmie, myślałeś o tym, żeby na przykład kiedyś w przyszłości wydać swoją jakąś płytę hip-hopową? Dało ci to trochę do myślenia?
Nie, to już by była schizofrenia nieuleczalna. A jednak to jest, musi być taka schizofrenia, a wiesz, taka namiastka, która ci pozwala jakby stać się postacią, ale też potem w miarę e, powoli, ale wyjść z niej.
Zapraszam na moją stronę Fokus kropka p l, tam wiadomo, tam będzie wiadomo wszystko, można mnie dodać na Facebooku, tak samo Rahima. W tym momencie zajmujemy się drugą płytą, po siedmiu latach wydajemy drugą płytę Pocahontas, czyli mojego składu z Rahimem. I myślę, że jest świetna.
Byliście prekursorami hip-hopu w Polsce, tak samo jest to pierwszy film fabularny na temat hip-hopu w Polsce. Tworzycie legendę, czujecie się legendą?
Znaczy, wiesz co, to, to bardziej to ludzie nas tak nazywają i tak traktują, niż my się tak czujemy.
Ja bym tam nie szafował z tą legendą, wiesz, jeszcze żyje, nie? E, Wiesz, ja się... To jest trochę tak, że Ta łatka tej legendy jest narzucana przez ludzi.
My się czujemy dalej normalnie takimi samymi ludźmi. Na pewno yy, to, to jak, nie wiem, wychodzi film o nas fabularny, no to, to, to cieszymy się i nie możemy powiedzieć, że jest nam to totalnie obojętne, ale, ale to nie jest tak, że teraz o, mówimy sobie, o, to teraz się zaczyna nasza kariera, czy coś na deseń. Nie, my tą karierę mamy od nastu lat, cały czas z mniejszym lub gorszym skutkiem ją prowadzimy, nagrywamy płyty, gramy koncerty, na które przychodzą setki, tysiące ludzi. Jest generalnie, ja uważam, że ten rozkwit nastąpił właśnie po tym boomie, który nazywał się Paktofonika.
Łat-, łatwo można przekombinować. Nie, nie czujemy się, mamy normalne życia, wiesz, normalne problemy. Nie wszystkie są normalne te problemy, ale, ale, ale są to problemy i, i wiesz, borykamy się z życiem, przyciskamy się przez nie. Wiesz, to nie jest zjazd na fali, tak? Niektórym może się tak wydawać, ale tak naprawdę, wiesz, problemy zostają dalej takie same, nie?
No to
Jak rura, to ją trzeba, wiesz, zakleić, nie? Zepsuje się kibel, to spłuczka, to ją trzeba wymienić, naprawić i tak dalej, wiesz. Także to jest życie, no.
Czyli najtrudniejsze było to, że, że postacie, o których opowiadamy, żyją. Krótko mówiąc, zupełnie inaczej gra się w filmie, który od początku do końca jest fabularną fikcją. Wtedy można sobie naprawdę na wiele, na wiele pozwolić w ramach jakiegoś aktorskiego rachunku prawdopodobieństwa. A kiedy gra się w filmie takim jak Jesteś Bogiem, gdzie wszystkie strony tej historii żyją, bierze się na swoje plecy ogromną, ogromną odpowiedzialność. Myślę, że wtedy trzeba bardzo tutaj zważać na, na wszystko. Co było, co było naj, najtrudniejsze? Najtrudniejsze było to, żeby obronić tę postać i żeby ta postać była, była wiarygodna. To znaczy dla mnie najważniejsze było to, żeby ci panowie, którzy są tutaj na, z nami na sali, czyli prawdziwy Rahim i prawdziwy Fokus, i również pan, i również pan Krzysztof, czyli ojciec Magika, żeby przyszli do mnie i przybili piątkę. Tak się stało. Powiedzieli, że to jest, to jest prawdziwy Gustaw.
No co jest, panienki? Co, strach was obleciał?
Są wasze identyfikatory, wchodzicie zaraz po Bytomiankach, gracie, nie wiem, z pięć kawałków góra, dwadzieścia minut i żadnych bisów.
To nie jest Gustaw, który jest efektem, no nie wiem, moich czy moich i reżysera wyobrażeń czy, czy życzeń, tylko że absolutnie oni się zgadzają z taką wizją Gustawa, czyli nasza interpretacja tej postaci, kreacja te, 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 tego Gustawa, że bo tak jak powiedziałem dzisiaj, to nic mądrzejszego tutaj nie wymyślę. Ja postawiłem bardzo ryzykowną tezę, że Gustaw jest członkiem Paktofoniki, że gdyby nie było Gustawa, nie byłoby Paktofoniki, nie byłoby kinematografii. Ta ryzykowna, taka niemalże obrazoburcza teza w tym filmie się, się sprawdziła, że jakby ludzie czują, że Gustaw jest przez całą historię razem, razem z chłopakami, pomaga im i doprowadza, nie wiem, Ciśnie ich, nakłania ich, żeby pisali kolejne kawałki, kupuje im e, najbardziej wymyślne elementy sprzętu do, do nagrywania, daje im tam jakieś pieniądze, małe, bo małe, ale jednak pomaga im. Jest po prostu taką siłą napędową, motorem, który doprowadza do nagrania no, płyty Kinematografia.
Paktofonika została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a jej nazwę oznaczają pakt związany przy brzmieniu głośnika. Wymyślili to Magik i Rahim.
Wiesz, ja się totalnie zajawiłem pisaniem swojej muzyki i tak dalej, i tak dalej, a robieniem e, bitów, natomiast jakbym przy tym został, to już by było coś nie w porządku. Chyba nie mógłbym, wiesz, kolejnych takich przygód przeżyć.
Arkadiusz Jakubik jest fanem właśnie takiej muzyki?
A tutaj pana za, zaskoczę, znaczy dzisiaj, dzisiaj tak, ale ja jakimś dziwnym, dziwnym cudem zupełnie przyszedłem obok. Dla mnie muzyka hip-hopowa była zupełnie nie, niezrozumiała. Może dlatego, że jestem już stary. Ja jestem wychowany na, na Jarocinach, druga połowa lat osiemdziesiątych. Dla mnie, mm, dla mnie Dezerter, Bielizna, Dzieci Kapitana Klossa, to, to, to jest muzyka, na której się wychowałem, a hip-hop to było jakieś zupełnie obce, obce ciało. Zresztą bardzo podobnie miał ten prawdziwy Gustaw, z którym spotkałem się, rozmawiałem. Zresztą to też jest przez chwilę w filmie, że dla niego muzyka hip-hopowa też była jakimś ciałem obcym. On też grał na basie i na gitarze w kapelach bluesowych, rock'n'rollowych i zupełnym przypadkiem natrafił na, na, na kilka nagrań Paktofoniki.
To pewnie dlatego tak dobrze zagrał pan tę rolę.
<laughs> Nie wiem, no, nie wiem czy dobrze, ale, ale to był jeden z niewielu elementów, które mnie łączyły z tym, no, z, z prawdziwym Gustawem. Myślę, że dla mnie najważniejsze, najważniejsza była próba obrony tej postaci i żeby ludzie, którzy zobaczą ten film, jak gdyby trzymali kciuki za, za Gustawa. Mam nadzieję, że się udało.
E, wiesz co, wydaje mi się, że to jest film dla wszystkich ludzi, którzy mają jakąś wrażliwość w sobie i trochę uważności. I tak naprawdę, wiesz, przedział wiekowy czy pochodzenie tutaj nie ma e, za dużego znaczenia, bo tak samo słyszałem i genialne po prostu opinie, czy też podziękowania, czy dobre feedbacki od ludzi, którzy są po pięćdziesiątce, jak i od młodych ludzi, którzy rzeczywiście nadążają za tym, o czym to jest film.
Gdyby to nie było na niby, gdyby świat cały obrósł niebieskimi dniami, gdyby magik był doskonały.
Po premierze kinematografii fanami Paktofoniki wstrząsnęła wiadomość o samobójczej śmierci Magika.
Start again, start again.
So work it back and start again.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich filmoholików i nie tylko na film Jesteś Bogiem w kinach już od dwudziestego pierwszego września. Zapraszam serdecznie, nie będziecie żałować.
Chciałbym zaprosić wszystkich filmoholików i muzykoholików również na film Jesteś Bogiem, w którym zobaczycie część mojej historii. Do zobaczenia.
Start again, start again. So work it back and start again.
Jeśli jesteś marionetką, to wroga sugestia pożera cię jak bestia. Mów do serca bitu, bo tam jest amnestia. A to Z, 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 to A, ja to, ja to jasne jak dwa razy dwa, proste jak drut, nigdy nie gram z nut, a rymów mam wrót, które trwonie, gdy tylko stanę przy mikrofonie. Od mikrofonu strony nie stronie. O nie. A to Z, to Z, do A, ja to, ja to jasne jak dwa razy dwa. Lata lecą, a ja to wciąż ja, ja. A to Z, to Z, do A, ja to, ja to jasne jak dwa razy dwa. Paktofonikę Gutek już zna ja.
Technika fokusonika wynika z tego wielkiego jak galaktyka. Nie brakuje mi żadnego składnika do mojego ja, skala mnie nie dotyka. Pozwolisz, że posłużę się przykładem. Jest pewien smok, który...